Do nęcenia rakietą używam yy, ostatnio bardzo modnego spomba. Jest to rakieta zamykana, do której wsypujemy zanętę w różnej postaci. Może to być nawet postać yy, na półpłynna, czyli taka, gdzie ze standardowej rakiety raczej by wypadła. Po otwarciu się dostarcza całą zawartość w wybrane miejsce. Taka rakieta napełniona do pełna potrafi ważyć nawet dużo więcej niż dwieście gram, dlatego musimy mieć do tego odpowiedni sprzęt. Zaczynając od przyponu strzałowego. Jest to przypon strzałowy z żyłki mono. Charakteryzuje się tym, że na piętnastu metrach robi się coraz grubsza i zakres jest od zero przecinek trzydzieści milimetra do zero przecinek sześćdziesiąt. Grubszy koniec wiążemy do rakiety, z tego względu, że grubsza średnica musi wytrzymać to maksymalne przeciążenie w momencie rzutu. Cały przypon strzałowy znajduje się na szpuli, zakończony węzłem strzałowym w kształcie takiego trójkącika, który stwarza bardzo małe opory podczas rzutu, przechodząc przez przelotki. Przelotki jak najbardziej duże, im większe, tym lepsze. Startowa to zazwyczaj pięćdziesiąt milimetrów, szczytowa to sześćdziesiąt. Na odcinku trzy przecinek sześć metra wędki do rakiety tych przelotek mamy pięć sztuk plus szczytowa. Duże przelotki, generalnie mała ilość na, na danej długości, ale najważniejszy jest blank, czyli odpowiednia moc kija. Trzymam w ręku wędzisko serii Longbow spod danego Ferbrasa. Jest to kij o krzywej ogięcia cztery i pół funta, który znakomicie współgra ze średniej wielkości spombem. Największe odległości właśnie można z tym rozmiarem rakiety uzyskiwać. Oczywiście można rzucać też maksymalnym rozmiarem, tą największą, natomiast odległości będą dużo mniejsze. Równie ważną rzeczą jest kołowrotek. Kołowrotek, generalnie może to być każdy kołowrotek o dużej szpuli, w miarę płytkiej, ponieważ główna linka powinna być raczej cieńsza niż grubsza. Ja używam akurat żyłki zero trzydzieści, która znakomicie się nadaje również do dalekich rzutów, jest bardzo miękka i łatwo schodzi ze szpuli. Natomiast akurat ten model Emblem Spot ma jeszcze jedną bardzo ważną cechę. Na jeden obrót korbki przypada ponad sto dwadzieścia pięć centymetrów żyłki. Rzucając naprawdę daleko, jest to ogromne ułatwienie, ponieważ ściągnięcie ze stu metrów rakiety trzeba wykonać około osiemdziesięciu obrotów. W większości kołowrotków jest to sto obrotów korbką. Dodatkowym atutem tego kołowrotka jest przycisk. Przycisk, który znajduje się na dole, natomiast jego znaczenie i wykorzystanie pokażę podczas rzutu rakietą. Rakieta załadowana i musimy pamiętać o kilku podstawowych zasadach w momencie rzutu.
Mianowicie przed wykonaniem pierwszego rzutu trzeba się upewnić, że przypon strzałowy nie jest zaplątany na przelotce szczytowej. W tym celu sprawdzam, czy nie jest to zaplątane. Gdyby było zaplątane, to takiego ruchu nie mógłbym wykonać. Zwis rakiety na długości wędki powinien wynosić no, w zależności indywidualnej, natomiast ja używam około jednej trzeciej długości wędziska. Często, żeby wykonywać automatykę ruchu, właśnie ułatwia nam to ten przycisk, o którym już wcześniej mówiłem. Podkręcamy rakietę na odległość, jaka jest nam wygodna i nie musimy zwracać uwagi, żeby żyłka była pod palec. O czym mówię? Jeżeli na przykład zwis nas zadowala właśnie w takiej odległości od wędziska, a żyłka wychodzi w tej pozycji, wystarczy nadusić przycisk i kabłąk cofa się bezpośrednio pod palec. Dodatkowym zabezpieczeniem w tej chwili już tylko wędkarza jest ochrona na palec. Ja używam neoprenowego ochraniacza z firmy Korda, który daje mi bardzo dobre czucie linki i momentu jej zwolnienia podczas rzutu. Kolejną rzeczą zabezpieczającą nasz palec jest bardzo mocno dokręcony hamulec. On musi być tak dobrze dokręcony, aby w momencie rzutu szpula nie popuściła nam żyłki. Nawet minimalne popuszczenie powoduje przecięcie palca. W momencie rzutu bardzo ważne jest przeniesienie ciężaru ciała, aby w pełni naładować wędzisko i posłać rakietę na odległość, jaka nas satysfakcjonuje. Najważniejsze jest, aby przenieść ciężar z tylnej nogi na przednią. Jest to olbrzymie ułatwienie w celu naładowania wędki o tak dużej mocy, jaką jest wędka typu spot. Aby utrzymać powtarzalność rzutów w ten sam punkt, najważniejszy jest pierwszy rzut. Pierwszy rzut powinien być jak najbardziej celny w pobliżu markera lub charakterystycznego miejsca na drugim brzegu. Jeżeli miejsc, jeżeli rzut jest celny, to naszą żyłkę zaczepiamy o specjalny klips na szpuli, ten okrągły. To jest klips tak zaprojektowany, aby nie kaleczył żyłki podczas maksymalnych rzutów. W tym momencie mam zaznaczoną odległość, na jakiej wpadła rakieta. Następnie zwijam cały zestaw i ponawiam rzut w to samo miejsce.